Cześć wszystkim! Nareszcie robię filmik o siłowni, bo mam zawsze bardzo dużo pytań o ile ćwiczę, jak zacząć w siłowni, bo jak nie wiecie, ja jestem trener personalny też i pracowałam w siłowni, się nazywa Equinox i tak są w całym świecie, nie wiem, czy znacie, czy nie, chyba w Polsce jeszcze nie ma, ale ja dużo o tym znam, więc bym chciała tak powiedzieć, co ja robię i jak możecie zacząć. Przed tym filmikiem bym chciała wam pokazać rzeczy z OceansAPart. Właśnie mam na sobie pod tym swetrem stanik sportowy i leginsy od OceansAPart. Mam też kod promocyjny, kod jest YOUTUBEJULIA i dodam link do OceansAPart w deskrypcji tego filmiku. Ale z tym kodem, jak kupisz jedną parę leginsów za 275 zł, to możesz wybrać dwie pary w prezencie albo gratis. Mi te rzeczy to się mega podobają. W ogóle ubieram ten set, co właśnie teraz wam pokażę, do siłowni zawsze, bo ja lubię tak wyglądać jakoś w porządku czasami <laughs> na siłownię, ale ogólnie mega wygodne i też bardzo ładne, jak ćwiczysz, wygląda. I ten drugi set, który wam pokażę, to zawsze ubieram, kiedy biegam, bo ta bluza jest akurat mega ciepła i spodnie mają taką kieszonkę na telefon albo na słuchawki, na klucze, więc nie wiem, czy wy macie ten problem, ale ja zawsze mam problem, jak biegam z kluczami albo gdzieś z autem jestem i chcę pobiegać, to nie mam gdzie położyć telefon ani klucze, więc mega są te leginsy, co mają tą kieszonkę. Więc teraz pokażę wam te rzeczy. To jest góra tego pierwszego setu i leginsy też pasują i to jest tył. Ok, i to jest ten drugi set. Bardzo mi się podoba ta bluza, bo tak ten zipper idzie tak <laughs> tak o. I ten kaptur też możesz dać tak o, jak biegasz. O kurde, <laughs> czekaj. I ja właśnie w tym biegałam i też można, jak jest bardzo zimno, i zawiązać. Ale tutaj są kieszonki, tak to wygląda. I to są te leginsy i właśnie tutaj jest taka kieszonka. I ja też dostałam taki beanie.
Mam nadzieję, że Wam się podobały te rzeczy, bo mi się bardzo podobają. Więc jeszcze raz, kod jest YOUTUBEJULIA. Ok, teraz rozpoczynamy ten filmik. Ja niedługo temu wstawiłam na Instagram pytania i powiedziałam Wam, że robię filmik o siłowni i żeby mnie zapytać różne rzeczy. Dostałam bardzo dużo pytań i dziękuję Wam, którzy zapytaliście mnie coś, ale nie wszystkie pytania będę mogła odpowiedzieć, bo też są takie pytania o studiach, o Bahamach, ale ten filmik jest do siłowni, więc tamte będą musiały czekać. Pierwsze pytanie. Jakie cardio robisz i ile biegasz? Jak mnie obserwujecie, to widzieliście, że ja przebiegłam maraton tydzień i pół temu i zawsze w życiu chciałam takie coś zrobić. Myślę, że teraz jestem w moim najlepszym fitness, najzdrowsza, nogi mam młode, więc jak nie teraz, to nigdy <laughs> nie zrobię. Bardzo silno na to trenowałam. Też mój chłopak robi te Ironmany, więc on mi zrobił ten cały schedule. Chyba mówiłam to w innym filmiku, wyprowadzam się z Toronto i skończyłam szkołę, w tym filmiku wam powiedziałam. Ten trening na ten maraton był bardzo intensywny i w ogóle chyba już tak nie będę trenowała, tylko może jak zdecyduję, że zrobię jeszcze jeden. Ale tak naprawdę to tak regularnie ja próbuję chociaż 2 razy w tygodniu biegać 5 kilometrów i czasami bardzo dobrze się czuję, że zrobię więcej, ale nie wysilam się, jak to się mówi, że I don't like to tire myself out, że ja bardzo lubię słuchać mojego własnego ciała i moich mięśni, więc jak jestem za zmęczona albo coś boli, to po prostu przestaję i ja myślę, że to jest takie najważniejsze z treningiem, to słuchać siebie. Ale tak na cardio to ja bardzo lubię na rowerze. Lubię bardzo Stairmaster, to są takie schodki, nie wiem, jak to jest po polsku, ale tak w tygodniu to na pewno 4 razy chodzę na siłownię. Czasami więcej, czasami mniej, ale tak naprawdę to 4 razy wam powiem. I robię 10 minut taki warm-up, więc albo na rowerze, albo na bieżni pobiegam, albo chodzę na incline, albo na tym Stairmaster, gdzie się idzie po... Wiecie, o co mi chodzi. Więc 10 do 15 minut robię taki warm-up i później też kończę z albo 20 minut, albo 15 minut. I czasami mam takie dni, że moje mięśnie tak mnie bolą od mojego lifting, bo ja robię ćwiczenia z ciężarami, więc na takie dni to ja zawsze robię cardio albo HIIT, jak mnie coś bardzo boli i ja nie mogę wysilać te mięśnie, bo są sore, nie? Na tych dniów to na pewno 30 minut cardio robię w jakiejkolwiek formie.
Myślę, że bardzo dobrze jest switch it up. Dobrze jest zmieniać, bo nie wiem, ja po prostu się nudzę o tego samego takie robienia, na przykład jak zawsze biegałam na ten maraton, to trochę się znudziłam i pewnie wy macie też. Skąd czerpiesz motywację? Mi się nie chce wrócić do ćwiczeń po dłuższej przerwie od siłowni. To jest bardzo dobre pytanie, bo motywacja jest bardzo trudno, no wiesz, i też w zimie naprawdę najtrudniej jest wziąć motywację. I mieszkając w Kanadzie, to wiesz, cały czas jestem w dresach, w zimowej kurtce, to się nie widzi, nie? I wszyscy mają takie własne gole figury, ale ja też personalnie nie trenuję tylko na figurę, trenuję też, bo czuję się lepiej i czuję się zdrowiej i jak trenuję, to mam chęć jeść dobrze i takie rzeczy. Ale żeby się zmotywować, myślę, że mieć taki planer albo na telefonie, na papierze i sobie, wiesz, pomyśleć, jakie gole tygodniowe albo gole miesiąca, co macie, i to po prostu napisać i to jest taki challenge ze sobą. Nie możesz się porównać do innych ludzi, musisz zawsze myśleć, że chcesz być najlepszą osobą, którą możesz być. Wiem, że jest bardzo trudno tak zrobić, bo teraz jest TikTok i teraz jest ten Instagram, social media i zawsze się patrzy na inne dziewczyny, inne faceci i Boże, ale ona pięknie wygląda, tak i tak, ale nie możesz tak robić, bo wszyscy mają inną genetykę, nawet jak ja będę ćwiczyć tyle samo razy jak ty i jemy te same rzeczy, to i tak będziemy wyglądać inaczej, bo mamy inną genetykę, inną figurę, wiecie, o co mi chodzi. Dam wam przykład, ja teraz mam motywację brzuch, na przykład zrobić abs, jak miałam, bo ja zawsze w lato lubię mieć abs i nie mam teraz, bo biegałam maraton później, jadłam bardzo dużo. Jak na maraton się biega, to bardzo dużo carbohydrates potrzebujesz, na przykład dużo chlebu, dużo pasta, dużo ryżu, takich rzeczy się je. I na przykład też jak biegasz, to ja biorę energy gels albo energy wafers, waffles. I to są takie jakby jedzenie, snacki, co mają bardzo dużo tych carbohydrates i dają ci energię, bo bez tego to nie przebiegniesz maraton. Musisz jeść, musisz dać fuel to your body. Więc ja mam taki goal i patrzę na zdjęcia na przykład od 2 lata temu, jak byłam w Polsce i byłam w najlepszej figurze, w której w życiu byłam, i patrzę i wiesz, to jest taki reminder, że mogę to osiągnąć, bo już to osiągnęłam. Ja nie mogę wam powiedzieć, jak wy macie się zmotywować, to musisz zrobić tak wewnętrznie i co działa dla ciebie. I nie wszystkie gole powinny być z figurą. Po prostu, żeby się czuć lepiej i możesz na przykład też zacząć od bardzo malutkich goalów. Na przykład ja mam goal, żeby 10 tysięcy kroków robić codziennie. Wczoraj byłam na bieżni, nawet tylko chodziłam i oglądałam sobie Netflix i byłam na tak 7 tysięcy i zrobiłam 10 tysięcy, bo tak pochodziłam sobie 30 minut. Takie malutkie gole, takie malutkie starty to powinno cię zmotywować i nawet jak osiągniesz najmniejszy goal, to jest i tak super i musisz być dumna z siebie. Czy ćwiczenia z małym ciężarem pomogą mi wysmuklić mięśnie? Co to znaczy wysmuklić? Czekaj. Myślę, że to znaczy lean i tak, jak chcesz zbudować mięśnie i zrobić się większe mięśnie, to jest takie słowo progressive overload, więc musisz co tydzień robić więcej ciężarów, więcej repetitions, więcej strain na muscle. Jak to się mówi, więcej stresu na ten muscle co tydzień musisz dać, żeby zbudować, ale jak chcesz lean out the muscle, to tak, mniejsze weights, mniejsze ciężary i więcej repetitions. Więc na przykład jak ja robię bicep curl, nie, tak, nie wiem, jak to się mówi, bicep curl i chcę zbudować, to na przykład bym zrobiła z 20 funtów i bym zrobiła 6. Ale jak chcę lean out, to bym na przykład zrobiła z 8 funtów i zrobię 20. I to jest taka zasada, ja nie będę wam mówić na przykład science behind it, nie biologię, wiecie, o co mi chodzi, ja nie będę wam wytłumaczyć, bo ja po polsku nie znam wcale science. Jakie ważne zasady stosujesz w swojej diecie? Na przykład zjadanie 5 posiłków itp. Nie, więc okej, ja nie mam diety. Próbowałam inne diety tak czasami temu i nigdy nie działa, to nie jest sustainable, bo tylko to robię przez tydzień i później łamię, więc to nie jest sustainable. Ja po prostu próbuję jeść zdrowo i jeść rzeczy, co ja się czuję dobrze po. Jak mam ochotę na coś, to ja to zjem, bo to mnie robi szczęśliwą. Życie nie jest dobre, jak cały czas się ograniczasz o co jesz. Wszystko jest ok w balance. Jest ok jeść ciasto po kolacji, tylko wiesz, nie wielki kawałek ciasta, się po prostu portions, porcje, musisz patrzeć na porcje, więc ja nie mam diety, ja jem, co chcę, ale mam w głowie tak, wiesz, czy jest sens jeść kurczaka smażonego teraz, czy jest sens po prostu grillowanego. I takie rzeczy, ale jak mam chęć na smażonego, Boże, co się dzieje? Okej. Jak mam chęć na smażonego, to ja zjem, bo ja nie mam z tym problemem, ale na przykład jak się przygotowuję na sesję w bikini albo na jakiś pokaz <laughs> Albo na jakiś pokaz mody, to mam taką dietę jakby, co stosuję, ale może zrobię na tym, na taki bardzo szybki shred, może zrobię inny filmik, co ja robię, bo to jest za dużo, żebym powiedziała teraz. Czy lubisz swoją sylwetkę taką umięśnioną? Wiecie co, wszyscy mają własne kompleksy i czasami czuję się, że bym chciała być mniejsza, ale tak naprawdę to moja genetyka nie jest taka, że będę chuda. Robiłam sport od małego, zawsze biegałam, zawsze grałam w piłkę, byłam gimnastyczką i sport i fitness jest bardzo duży kawał mojego życia i ja to nie będę zmieniać na jakieś standardy beauty i co ludzie o mnie myślą i co jest teraz modne. Nie patrzę tak, że to źle wygląda, że mam większe nogi, tylko patrzę, że jestem silna i takie rzeczy. Od jak dawna ćwiczysz? Lepiej chodzić rano czy wieczorem? Ja ćwiczę od jak byłam już 15 lat, więc bardzo młodo zaczęłam i to chyba nie jest taki dobry pomysł tak młodo zacząć, bo jeszcze rośniesz i myślę, że dlatego nie jestem aż taka wysoka jak mama, bo zaczęłam ciężary. Ale wieczorem, rano nie ma różnicy, to jest po prostu personal preference, co ty wolisz. Ja czasami idę rano, czasami wieczorem, to po prostu różni się od kiedy mam czasu i kiedy mi się chce. Skąd mam wiedzieć, jak poprawnie wykonać ćwiczenia na sprzęcie? Każda siłownia ma taki trener personalny, co chodzi na floor i zawsze można się popytać. Pamiętajcie, wszyscy, co teraz znają, co robić w siłowni, to się nauczyli od kogoś. W ogóle nigdy nie rozumiałam, dlaczego się ludzie boją zapytać, jak coś działa. Nie powinny być takie negative stereotypes i nie powinni ludzie na ciebie myśleć, wow, ona nie umie, nie? Powinni być, wow, ona chce nauczyć się i ja mam okazję jej nauczyć, to jest super. Nigdy tego nie rozumiałam, bo ja zawsze, na przykład w Polsce macie inne sprzęty niż tutaj i ja zawsze się pytam, hej, jak to się używa, ja nie znam, ja nie jestem stąd. I tak czasami się na mnie patrzą. Ty nie umiesz tego używać jako trener personalny. Nie, nie umiem, nie będę wszystkiego umieć. Zawsze jest ok wygooglować, zawsze jest ok popytać. Nie bój się, naprawdę. Od czego zacząć w ogóle, jak idę pierwszy raz? Okej, super pytanie. Jak idziesz pierwszy raz na siłownię, to dobrze jest na przykład pooglądać trochę filmików na YouTube albo na TikTok, jak każdy sprzęt się używa. Też jest bardzo dobrze zacząć bez ciężarów albo bardzo, bardzo lekkie ciężary. Najlepiej jest się nauczyć Poprawnej formy, na przykład jak robisz przysiadek, to żeby, wiesz, mieć chest up i żeby kolana nie były tak przed nogami za dużo. Forma jest najważniejsza, bo jak dodacie ciężary i nie macie dobrej formy, to tak się to tak skrzywdy się robią, chyba tak się mówi. Więc ja bym na pewno popatrzyła jakieś filmiki, co doradzają, jak się robi przysiadek, jak się robi plank, push-up, takie rzeczy. I ja też mam taką własną moją fitness aplikację, mam fitness Instagram, jak chcecie na to zobaczyć. I właśnie teraz będę pracować nad dodawać więcej takich filmików, instructions, jak się takie rzeczy robi. I też na TikToku bym chciała więcej pokazywać rzeczy w siłowni. Co jesz na szybko przed treningiem? Ja nie biorę żadnych takich pre-workout, tych, wiesz, energicznych proszków. Wzięłam przed maratonem i przed bardzo długim bieganiem, na przykład jak biegałam poza godzinę i pół, to bym brała, ale nie biorę takich rzeczy. Ja lubię po prostu zjeść na przykład banana albo jakiś rice cake, coś, co ma bardzo dużo carbohydrate, żeby mi dać energię. Jakie cardio najlepsze, jak nie mam siły biegać? Ja myślę, że jak nie masz siły biegać, to 12% na treadmill, na bieżni, 12% i 3 miles per hour, więc chyba to, nie wiem, jak to 6 km na godzinę, chyba, nie wiem. I chodzić tak przez 30 minut to jest takie dobre ćwiczenie, zbuduje ci tak ładnie tyłek i nie jest takie wysilające jak bieganie, ale naprawdę będziecie czuć, zobaczycie. I też rower jest super, po prostu siedzieć na rowerze 30 minut, bo na przykład jak ja miałam problem z kolanem i nie mogłam biegać, to doktor mi mówił, żebym rower robiła 100%. Też bieganie musicie uważać, bardzo dużo stresu daje na kolano, na ankle, na nogę. Ja wolę tak zawsze zmieniać rower, bieganie, chodzenie. Ile razy w tygodniu trenujesz? Już mówiłam wam tak 4-5 razy, ale codziennie lubię move my body in some sort of way, więc jak nie idę na siłownię na przykład, to lubię iść na spacer, lubię po prostu robić aktywne rzeczy chociaż jeden raz w dniu, nawet jak to jest 5 minut spacer albo 10 minut spacer, po prostu myślę, że czuję się lepiej, to nie musi być jakiś super mega trening, ale takie hard training to na pewno z 4 razy w tygodniu. Ile czasu zajęło Ci dojść do obecnej figury? No wiecie, ja trenuję, jak miałam 15 lat i też mam bardzo sport background, że robiłam sporty całe moje życie i też to jest dużo genetyki. Długo trenuję, ale też nie mam tej figury, co bym chciała. Ale tak naprawdę to transformację widzisz bardzo szybko, myślę. Jak ćwiczysz i jak jesz zdrowo i jesz, co cię zrobi szczęśliwą, to moje koleżanki transformację widzą, wiesz, 2 miesiące, 3 miesiące. Ja na przykład też widzę po tygodniu transformację, jak jem zdrowo. Mam dużo pytań o ćwiczeniach na siłowni Co przygotowały mnie do maratonu, do bieganiu. Ja nie mam czasu w tym filmiku to wszystko odpowiedzieć, ale może zrobię inny filmik, powiedzcie mi w komentarzach. Może skomentujcie po prostu inne pytania, co w tym filmiku nie dotknęłam i zrobię inny filmik o tym. Też widzę, chcecie vlogi siłowniowe, mogę zrobić. O, bym chciała ostatnie pytanie, bo to też jest ważne. Czy trzeba liczyć kalorie i brać białko w proszku, aby mieć efekty? Białko w proszku nie jest potrzebne, ale protein jest. Białko ogólnie z jedzeniu, z kurczaka, z jajka jest ważne, żeby zobaczyć efekty. Personalnie ja biorę białko z proszku, ale bardzo długo mnie zajęło to, żeby znaleźć taki proszek, co ja lubię, też co mnie brzuch nie odwali i się czuję, wiesz, po. Zależy od twojego ciała i czy ty możesz digest protein well, ale nie trzeba brać proszku, na pewno możesz osiągnąć twój goal białka dnia z jedzenia tylko, ale proszek to po prostu pospiesza, bo wiesz, ma bardzo dużo. I czy trzeba liczyć kalorie? Nie, w ogóle nie trzeba, nie myślę. Ja nie myślę, że to jest zdrowo, tak patrzeć na kalorie. Wiem, że dużo ludzi lubi to robić, ale ja po prostu próbowałam i bardzo dużo to mess with my mind, że wiesz, ograniczałam się za dużo i nie byłam szczęśliwa, więc ja nie radzę tego, ale na przykład jakbyś chciała wiedzieć, co jesz i po prostu dla swojej informacji i edukacji, to na pewno zrób, bo ja teraz, jak liczyłam kalorie tak rok temu albo coś tam temu, to się nauczyłam, ile jem i teraz wiem, ile mam na przykład dać jajek, ile mam, wiecie, o co mi chodzi. Ale tak, dziękuję bardzo, że oglądaliście ten filmik. Naprawdę uwielbiam rozmawiać o siłowni i o rzeczy tak fitnessowych, takich rzeczy. Jak macie jeszcze pytania, proszę zadać i jakieś pomysły filmików, bo to jest mój ulubiony tak topic i mogę o tym mówić godziny. <laughs> Więc tak, będę czytać komentarze, będę odpowiadać i bardzo dziękuję, kocham was, pa!